No siema, ja jestem s00pcan. Dzisiaj nietypowo, bo nie shortsy, a trochę dłuższy odcinek z odniesieniami do Grand Theft Auto cztery w G T A pięć. Zapraszam do oglądania. Brucie Kibbutz z G T A cztery powraca do G T A pięć na Blipper, czyli na odpowiednik Twittera w G T A. Do G T A pięć powraca także stary przyjaciel Niko Bellica, Paki McCreary. Franklin może mu pomóc podczas napadu i do końca gry dołączy do twojej załogi. Jednym z przyjaciół Franklina na jego stronie Life Invader jest Nicholas Bell. To nawiązanie do Niko Bellica, czyli głównego bohatera G T A cztery. Gdy będziemy w domu Michaela i zbliżymy się do Jimmy'ego, gdy ten będzie akurat używał laptopa przy stole, zobaczymy, jak przegląda profil Life Invadera Niko Bellica. Jeden z filmów, które można obejrzeć w kinie w G T A pięć, pokazuje bijące serce wewnątrz posągu Wyspy Szczęścia, który pojawiał się w G T A cztery. Podczas sekwencji przerywanej misji, w której musisz wyciągnąć pana K z I A A i zjechać na dół, kobieta trzymającą latarkę jest Michelle, pierwsza dziewczyna Niko z Grand Theft Auto cztery. Pod koniec misji Małpi Interes, facet w garniturze i okularach, który pracuje dla laboratorium, z którego kradniesz, mówi strażnikom, aby zatrzymali agenta F I B, który strzela sobie w nogę, aby ukryć swoich przyjaciół. Jest tą samą osobą znaną jako Edward T. Fortune, który pokazuje Niko informacje, których szuka w zamian za wykonanie misji dla United Liberty Paper w G T A cztery. Pojawia się również w misji Zamknięcie, pojawia się podczas starcia między DeSantą, Heisenem, Nortonem i agentem Sanchezem wraz z kilkoma agentami I A A. W misji The Paleto Score cztery postacie Franklin, Michael, Trevor, kogokolwiek wybrałeś jako członka załogi, odpowiedzą o pierwszym dużym napadzie. Jeśli wybrałeś Patricka Paki McCreary'ego, opowie on o pierwszym swoim dużym napadzie, jaki był podczas napadu na Bank of Liberty City. Wymieni dwa nazwiska, po czym powie: Boże, niech spoczywa w spokoju jego dusza, po czym powie coś w stylu i mój przyjaciel Niko, który prawdopodobnie nie żyje. Johnny Klebitz z D L C The Lost of Damned oskarża Trevora o spanie ze swoją dziewczyną Ashley. W pierwszej misji dotyczącej napadu na biżuterię, kiedy Lester mówi Michaelowi, że cała stara ekipa zniknęła, wspomina o gościu z Liberty City z Europy Wschodniej. Jak się spodobało, to zostaw lajka i suba. Do następnego i yo!